Sektora Wołowiny odbędzie się 25 i 26 listopada podczas trwania Centralnych Targów Rolniczych.
Nowe wydarzenie zachęcając się do rozwoju właśnie powoli raz zachowanie polskiej na rynku lokalnym materiału genetycznego Mamy sekcję tak zwanej dla Agro, nowo przedstawiana sekcja
Głównym celem tegorocznego forum będzie wypracowanie decyzji wśród organizacji branżowych sektora wołowiny i rolniczych i przetwórczych, czy powinniśmy razem budować strategię sektora wołowiny. Dlaczego to jest ważne? O tym będzie między innymi dyskusja pana ministra rolnictwa, pana Krzysztofa Jurgiela, a także przewodniczącego Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi Parlamentu Europejskiego pana Czesława Siekierskiego i przedstawicieli dwóch organizacji na poziomie europejskim, pan Jean-Pierre Fleury, przedstawiciel Copa Cogeca, Grupy Wołowina, oraz przedstawiciel organizacji branżowych skupiających przetwórców, pan Jean-Luc Meriot.
rolniczych Mamy innowacje, i ofertę zależy specjalistycznych maszyn, ale również specjalistycznych, cały projekt badawczy jest rozwijany i realizowany oraz Z tych najważniejszych, myślę, w ogóle programu merytorycznego to oczywiście mamy debatę o roli i przyszłości rolnictwa w debata z udziałem rządu polskiego i węgierskiego, również z udziałem Parlamentu Europejskiego i minister zespołu Mazowsza piątej oficjalnych otwarciu targów.
Oni będą dyskutować o przyszłości europejskiego rolnictwa, o przyszłości polskiego rolnictwa w tym kontekście, a także w szczególności o przyszłości europejskiego sektora wołowiny, to na czym nam najbardziej zależy. Potem będzie spotkanie, będzie prezentacja dwóch organizacji, Interbev francuskiej i Bord Bia irlandzkiej.
Jest trzecie forum wołowiny, to już jak wspominam, trzecie forum Mazowsza, rozwija, Mazowsza podatny jest, fajnie z nami.
Pokażą nam swoje strategie sektora wołowiny, pokażą przykłady, jak można to robić lepiej, bo oni mają więcej doświadczeń, dłuższą tradycję.
Miejmy nadzieję, że dalej współpraca.
A następnie będzie debata przedstawicieli polskich organizacji branżowych, aby zastanowić się, jak powinniśmy podejść, jak powinniśmy razem budować strategię, wieloletnie strategie, kilkuletnie strategie rozwoju sektora wołowiny, abyśmy pewne rzeczy wyprzedzali i byli lepiej przygotowani do zmian, które zachodzą w tym naszym otoczeniu.
Mamy oczywiście Forum Monitoringu. Bardzo istotna inicjatywa organizowana przez Centrum Narodowe Współpracy z Europejską Radą Rolnictwa CPA. Jest to bardzo duży kongres, który zapewni
Drugi dzień forum będzie poświęcony relacjom między organizacjami, między rolnikami przede wszystkim.
na temat potrzeb rolników młodych w zakresie kształtowania programu Dziękuję.
Organizacjami powiedziałem dlatego, bo grupy producentów będą zaproszone w dużej mierze, ale indywidualnie rolnicy. Będziemy mówić o relacjach między zakładami, ubojniami a rolnikami.
Mamy forum wrocławskie, tak? Tutaj nie skupimy delegacji pionowe, współpracę producentów branży.
O tym, jak poprawić te relacje, jak lepiej premiować dobrej jakości towar, jak za niego lepiej płacić, jak uzyskiwać lepsze ceny.
Mamy AgroLogistic Park pierwszy i też myślę, że ta konferencja będzie się rozwijana w konferencjach targowej.
Będziemy mówili o tym, jak wprowadzać innowacje, również o obiektywnej klasyfikacji Europ.
Pierwszy wielki wydarzeń, cały program jest dostępny na stronie internetowej www.centralnetargi.pl.
Będziemy mówili o innowacjach w gospodarstwach rolnych, a także o tym, jak zapobiegać stratom, które powodują choroby zwierząt o znaczeniu gospodarczym, które nie są zwalczane z urzędu. O tym wszystkim będziemy rozmawiać drugiego dnia i mamy nadzieję, że nastąpi pewne zbliżenie grup producentów i to środowisko grup producentów będzie myślało również o pewnej integracji, współpracy i w tym kontekście będziemy też rozmawiali o działaniu Współpraca, które jest w PROW-ie 2014-2020 takim działaniem proinnowacyjnym. I o tym będziemy rozmawiać.